Witajcie telewizowie, w dzisiejszym odcinku pojeździmy sobie troszeczkę tramwajem w symulatorze TramSim. No to tak to właśnie jest. Ja wam polecam od razu sobie włączyć tryb zaawansowany. <clears throat> Bo tutaj możecie sobie zrobić automatycznie. Możecie sobie zrobić po prostu na przykład tryb COVID. Wtedy w maseczkach będą chodzić. To awarię przełączników możecie sobie włączyć. Ustawić przełączniki automatycznie. Ja to mam włączone, bo nie muszę się męczyć. Albo nie, pokażę wam, jak się włącza tramwaj. Pojazd startowy. Zakłócenie sygnału. No dobrze. Możecie sobie ustawić porę roku. Może to być nawet Boże Narodzenie. Co prawda Boże Narodzenie to raczej nie jest żadna pora roku. Ustawmy sobie lato, wiosna, lato. Lato fajne jest. No, może jakaś 15 albo coś. I co? Trasa. Wy tutaj od razu jeździcie w wahadło to się nazywa. Czyli, że kończycie tą trasę i automatycznie jedziecie, zawracacie. Nie, że tam macie jakiś komunikat ukończono trasę, a nie, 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 takie coś nie. To tak jak w rzeczywistości jest. Dobrze, czy wszystko tutaj mamy? A nie wiem, czy ten tryb COVID, a niech będzie sobie włączony. Dobrze, rozpocznij grę. I zatem mamy tutaj tramwaj R2.2b. Tak wygląda.
O, automatycznie już. Dobra, to najwyżej kiedy indziej. Na koniec odcinka wam pokażę, jak się uruchamia tramwaj. <clears throat> Dobra, teraz można się rozsiąść. Dzwonek. Tak brzmi. No to chyba my tutaj. Dobra, ustawili nam wreszcie. O, to co? Ustawili nam wreszcie tą zwrotnicę. My teraz możemy sobie wjechać na przystanek. I drzwiczki odblokowujemy. I hamulec. Drzwiczki, jakby ktoś nie wiedział, to się odblokowuje tutaj. O, tu jest blokada drzwiczek. Możecie sobie przypisać do niej jakiś klawisz, jak chcecie. Ale jak chcecie. Hamulec jest o tu. O ten przycisek. A jest napisane, że od razu mamy 2702? Dobra, jedziemy już na linii numer 27. Ale ten tramwaj głośny jak nieszczęście jest. Miasto, w którym jeździmy, to Monachium, jest w Niemczech. Podobnie jak Bus Simulator. Czyli symulator autobusu.
Nie wiem, co tu się dzieje, jak kliknę te guziki. Ale chyba nic fajnego. Kurczę, na poziomym chyba przejechałem. Nie powiem, kto normalnie stanął na chodniku, blokując tory normalnie tramwajowi. Nie wiem, co to, czy mózg miał, czy nie miał. W każdym razie to wyglądało bardzo dziwnie. Tak jakby miał świadomość, że za kilka sekund będzie jechał tramwaj, ale zostawił ten samochód. Tak robi tylko ktoś, kto nie zna przepisów.
Jest bez sensu. Rozpędzać się i za 20 sekund hamować. No, wsiadają i to mi się podoba. No, patrzcie, ile pasażerów chętnych jest. Widzicie? To się nazywa prowadzenie tramwaju. Wciskanie. Tu są bileciki. No, tak, tak. Tu jest kasownik czy automat biletowy? A tu jest automat biletowy. Co tutaj można zrobić? Nie wiem, jak to jest w Niemczech tutaj w tych automatach. W każdym razie, no kurczę, patrzcie sobie. Tutaj sobie ktoś siądzie, o, no i widzi wszystko. Albo jak se stanie. Widzi jak motorniczy. Dobra, ale nie o tym jest dzisiejszy odcinek.
Trochę za nie mówiłem, no ale widzicie, jak to jest. Czasami tak się dzieje. No i tutaj praktycznie już mamy koniec trasy. Chyba. Tak to wygląda. Taka pętla. Tutaj chyba 27. Linia 27 tutaj chyba już kończy trasę. Wiecie co? Przejdę się troszeczkę po składzie, pokażę wam, jak wszystko wygląda. Z środka, no to tutaj... Dobra, bo tutaj no to każdy, kto jeździ tramwajem, to chyba wie, że takie kanapy są najczęściej właśnie przy drzwiach. O, tu jakieś pajace stoją sobie. A tutaj możemy oglądać trasę od tyłu. O, i zakaz siadania jest. Dobra. No, w każdym tramwaju telewizorek jest. No może w tych starych. Bardzo starych takich. Tak wygląda. Proszę bardzo. Tu jakiś sklepik. Taki typowy sklepik. Numer wagonu tutaj jest. To chyba firma.
Tutaj ta harmonika, bo to jest przegubowy tramwaj. Ogólnie to są też te tramwaje Duwak tak zwane. No i one są z lat 70. nawet. O, ja zaraz powinienem odjeżdżać. Dobra, ja wam miałem jeszcze pokazać, jak uruchomić tramwaj. Żebyście wiedzieli. Tak w razie W. W razie gdyby się wam to przydało. Tak w ogóle tylko pokażę wam pojazdy. No to tutaj jest ten R2.2b Flexity. Tu jest jakiś taki wysokopodłogowy, widzicie. No a tutaj jest Duwak, o którym właśnie wam mówiłem. On ma tu wagon, jakby ktoś nie wiedział. Pokażę wam, jak to uruchomić tramwaj. Ustaw przełączniki automatycznie i wył. Dobra. Pojazd startowy. Dobra, nie zostanie to. A to jest naprawdę teraz bardzo dziwne, bo powiedziałem, żeby nie robili tutaj nic, nie uruchamiali go. A tu słyszałem jakieś dźwięki. No. Może samouczek wezmę i pokażę wam od razu, jak to tutaj wszystko wygląda. Bierzecie sobie samouczki. Podstawy. To są wszystko podstawy, co? A to jest dziwne, bo ja ustawiłem, żeby numer wagonu był też inny, a inny mi dali. Kurs dla początkujących. No. Proszę bardzo. Zatem tak. Z tego co pamiętam, to musicie otworzyć tą zaślepkę. O tutaj.
Znajduje się ona w tym miejscu. Tutaj to jest taki panel. No i to jest ta. Musicie wsadzić kluczyk. Wystarczy naciśnięcie. Musicie wsadzić kluczyk i go przekręcić. Wszystko jest? Macie to? Jeśli tak, no to fajnie. Teraz. Pantograf. Pokażę wam, który to jest. Pantograf jest pod tym tutaj takim białym. Musicie sobie... Poczekajcie, żebym wiedział, który jest od opuszczania. Dobra. W lewo opuszczacie pantograf, w prawo go podnosicie. Dobrze? Już wiecie? No i tam się podoba. Następnie, tak jak macie tutaj, włączacie... Co to jest? O coś takiego. O ten tutaj właśnie i w prawo. To jest jakiś, nie wiem, chyba wyłącznik główny albo coś takiego. W każdym razie no, coś ważnego, bo wszystko tutaj jest ważne. No dobra, jak już to macie, to włączacie sobie, musicie go wsadzić tu. O, i macie. Teraz tutaj możecie na to, możecie na to, jak chcecie. Lepiej ustawcie na to, na tą pozycję. Pierwsze w lewo, znaczy w prawo. W lewo to jest cofanie, a w prawo to jest jazda w przód. Teraz co to? Wyłącznik główny chyba. O, i teraz macie, dobrze. Teraz tutaj takie sprawy. Co to jest? Możemy sobie wpisać numer kierowcy. No to niczego raczej. Teraz numerek linii. Ja jadę na linii chyba 27 2701. A nie istnieje taka. Bardzo dziwne. Ja chcę na 27. Powiedziałem jasno. A nie na 28. Dobrze, teraz mamy drzwi. Drzwi 1. I teraz macie nastawnik, a tu zadajnik. Dobra, już niech będzie. No i teraz możecie jechać. Nastawnik możecie poruszać guzikiem Q, a na pozycję neutralną Z, no to hamowanie. No.
No, to tak to właśnie było. Tutaj chyba macie hamowanie awaryjne. Pokażę wam, gdzie to jest. Tutaj jest hamulec. Tutaj odblokowujecie drzwiczki. Poczekajcie, wiecie co? Ja wam pokażę coś. Dlaczego nie mogę wstać? No nie wiem. I teraz jest tutaj to kliknięte. I jak odblokuję, to się otwierają. Dzwonek jest pod guzikiem po 0. Możecie sobie ustawić go. I teraz tak, klikacie tutaj. Tutaj ten przycisek i patrzcie na to. Odblokuję teraz drzwi. No. Widzicie? Tak to działa. Tak to już działa, niestety. Mamy zielone. Naprawdę jakiś dziwak. Nie wiem, w każdym razie ten, kto przejechał tutaj na tym świetle, pewnie on miał czerwony. No ale widzicie. Tak już NPC mają. Bo to NPC jest oczywiście. Tutaj niepełnosprawny na nas czeka, ale ja nie lubię rozkładać im ram. Dlatego po prostu nie rozkładam im ram. No to trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.